Hej, witam wszystkich. E, w dzisiejszym odcinku Uniok myje świnie. A więc patrzcie. Świnia się cieszy, jak widać, jest bardzo szczęśliwa. O! O, jeszcze wystawia pupę. Mmm, super woda, jestem szczęśliwą świnią. Ale zaraz i tak będzie brudna. <laughs> O tak. Dupeczkę jeszcze wymyć, prosimy. <laughs> No tak, nawet świnie czasami trzeba umyć. Proszę, idziemy od drugiej strony. O. Tak to jest na Filipinach. <laughs> Wow. I think she liked that.
Yeah.
Yeah, happy, happy świnia. Yeah. Teraz może iść na imprezę. Jeszcze tylko jakieś fajne ciuchy i lecimy na balangę. Wow.
Yeah,
Co tam, świnia? Luzik, spoko? No. Też się cieszę, że cię widzę. Idź do łazienki, Uniok cię musi wymyć przecież. O. Ostatni rzut. That's all?
yeah.
Okej. Spójrzcie teraz na czystą świnię. Mm. Tak wygląda mycie świni na Filipinach. I tak wygląda życie na Filipinach, słuchajcie. Tam ktoś coś pali. Pali liście jakieś. Koguty pieją. Dużo skorup leży po kokosach. O. A tam jest toaleta. Czyli C R, czyli comfort room, jak to mówią Filipińczycy. No i tutaj e, osada. Osada.
Czyli dom rodzinny mojej dziewczyny. Okej. Dziękuję za uwagę. Wpadajcie na Filipiny, nie? A, chciałem pozdrowić Dominika, mojego syna. Dominik, jak to oglądasz, pamiętaj, że cię kocham. Pozdrawiam cię. I czekam na ciebie, aż przyjedziesz. Robię wszystko, żebyś mógł przyjechać jak najszybciej. No i na tym skończę. Innych będę pozdrawiał w innych odcinkach, żebyś ty, Dominik, mógł się poczuć specjalnie w tym odcinku. Kocham cię. Pa! Będziemy na Filipinach się bawić ze świnią też. Na razie.